Cześć, ja jestem Pixpro i witam was w kolejnym odcinku z gry Minecraft na naszym serwerze. No i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku chciałem dokończyć sobie robienie naszej zapasowej, a w sumie lepszej zbroi. No i słuchajcie, z tego co pamiętam, to na hełm wejdzie oddychanie 3. Tylko słuchajcie, ja bym chciał jeszcze zobaczyć, co by siadło na coś innego, na książkę i czy wydajność pod wodą może być razem z oddychaniem. Dobra, trochę książeczek sobie wziąłem. Dobra, to będzie. O, to. To. I to. Dobra, to sobie też zdisenchantujemy. Okej. Dobra. Nie, co ja robię. I cyk. Dobra. I czy to na pewno tu siada oddychanie? Tak. Tylko dobra. My jeszcze musimy się przejść po lazuryt. Który mamy w tym miejscu. Ja słuchajcie, poza odcinkiem sobie trochę to ogarnąłem. Te skrzynki wziąłem, beacon naprawiłem. I sobie wziąłem itemy od Lipaku. Bo się dzieliliśmy nimi. Więc dobra. Na pewno wsadzamy tu oddychanie. Okej. Co by teraz tu siadło? Znowu oddychanie? Niezniszczalność. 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 Ty, to jest dobry pomysł. A co by na książkę? Przebicie 4, no nic fajnego. Dobra, i teraz tak. Fajnie, ja nie wziąłem książki z wydajnością pod wodą, bo to może być też dosyć fajne. Bo podczas jakiejś klepy to się może naprawdę przydać. Tylko gdzie to jest? O, wydajność pod wodą. Więc od razu sobie to sprawdzimy, czy to można połączyć w kowadle. Dobra, mamy tutaj nowe kowadełko. Tak, okej. Więc chyba hełm będzie gotowy. Tylko tak, chcę zobaczyć, bo może tu siądzie coś dodatkowego, a na pewno to będzie fajne. No nie. Więc mamy dodatkowy hełm z oddychaniem trójeczką. No i dobra, teraz chyba przyszło czas na łączenie. Dobra, czyli tak. Najpierw idziemy odłożyć jeden z tych hełmów, czyli ten, co dopiero zenchantowaliśmy. I zaraz będziemy to też łączyć.
I oczywiście to będzie nederytowe. Tu. Okej. Dobra. Czyli tak, ta zbroja nam się na razie nie przyda. Więc ją sobie włóżmy na razie tutaj do tej skrzyneczki. To wszystko. I lazuryt w sumie też. Dobra. Teraz łączymy hełmy. Niezniszczalność. Ochrona 3, ochrona 3. I naprawa. Więc hełm będzie już gotowy. Dobra, myślę, że najpierw tak. Cyk, ochrona czwórka. Niezniszczalność. Tylko pasowałoby sobie już to teraz nazwać. Hełm. Cyk. Dobra. Teraz że co? Już nie mamy levela. O kurde. A z naprawą to 5. Wydajność pod wodą to już 9. Dobra, na razie nie zrobimy tak, jakbym chciał. Więc to sobie na razie tu odkładamy. Jeszcze by teraz można w sumie... Ile to będzie kosztowało? Chociaż nie sprawdzałem, bo może niektóre rzeczy by taniej kosztowały. Też 6, ok. Zrobiłem też małego takiego failika. Dobra, to jest wszystko do spodni, to jest wszystko do hełma. Dobra, to jest wszystko do klaty. I tu będą jeszcze buty. Dobra, i to wszystko jest niepotrzebne. Jeszcze oczywiście to. Więc to sobie zabieramy. Chociaż w sumie jeszcze bym sprawdził, co by weszło na niektóre rzeczy. Co tu wejdzie? Lojalność 3. Spodnie, ochrona przed ogniem. Ochrona przed wybuchem. Ochrona czwórka. A dobra, to jest to. Na hełm nie wiem. Dobra, myślę, że to sobie wszystko ładnie odłożymy. I widzimy się, jak będziemy mieli większy level. Dobra, słuchajcie, my już mamy znowu trochę większy level. Więc myślę, że możemy sobie zrobić już klatę. Dobra. Dwa levele tylko. Super. Nie no, trzy. Nazwiemy sobie klata.
Cyk. No i to już mamy gotowe. Teraz spodnie. Dobra, 3 levele. A z tym 9. Dobra, nazwijmy sobie to spodnie. Cyk. Dobra. I teraz jeszcze ciernie. 11 leveli. No i dobra. Zrobiliśmy sobie już klatę i spodnie. Teraz jeszcze zostały nam buty i hełm. Więc znowu się widzimy, jak będzie większy level. Dobra, spróbujemy, co nam siądzie, ile połączeń z 8 levela. Weźmy sobie na przykład do hełmu. To z tym 23 levele, a tak 19. Dobra, to kosztuje dużo. Tak tylko 2. Tak kosztuje. Dobra, tak kosztuje 2. A tak kosztuje aż 9. Dobra, myślę, że sobie połączymy to z tym. Tak? Ok. Dobra, i z hełmów nam zostało tylko to do łączenia. Dobrze, zobaczmy, czy byśmy jeszcze buty mogli na przykład połączyć. Dobra, ale już w tym kowadle. Tak, 14. Dobra, tak kosztuje 10. Tak, tylko 4. 3. Dobra, i sobie to od razu nazwijmy. Ja to po prostu buty. Cyk, a teraz tak kosztuje 5. Tak kosztuje 11. 4. Dobra, więc już słuchajcie, mało łączeń nam zostało. A ja mamy tu mending? Ty. O nie. Nie. Co ja tu nawyprawiałem? Czego tam była książka z niezniszczalnością?
Kurde. Nie, no nie wierzę. I stracimy niezniszczalność 3. Dobra, ile to jeszcze raz kosztuje? Tak, kosztuje 21. 11 plus jeszcze to trzeba będzie łączyć. No to jeszcze... No przynajmniej 20 leveli plus to, no z 30 leveli trzeba mieć. No i takiego faila popełniłem. Patrzcie, jedno łączenie by było mniej. I to by nam zaoszczędziło jakieś, no nawet i może 10 leveli. Dlatego straciliśmy książkę z niezniszczalnością. Dobra, ale musimy to zrobić, bo przecież nie będziemy mieć ochrony trójki na butach, tylko potrzeba nam czwóreczki. Chociaż, czekajcie. Dobra, zobaczmy, co by w enchantingu siadło, bo może bym sobie nawet zrobił 30 level i wziął tam na to niezniszczalność. Dobra, weźmy sobie książkę. Weźmy sobie buty. I idziemy zobaczyć, bo może by siadła niezniszczalność. Nie, ochrona, ochrona. Mi chodzi o ochronę. Lojalność. Uuu, ochrona 4. Dobra. Czyli jakbyśmy tu mieli ochronę czwórkę, to się wtedy znowu to tracimy. Dobra, no nie wiem, no. Nie wiem, na pewno nam potrzeba na razie levela i może nawet... No, jedne buty raczej będą niepotrzebne. Dobra, słuchajcie, mam już trochę większy level do połączania. No i tak. To był ten problem z tymi butami. Ochrona. Dobra, błagam. Lojalność. A co na buty? Ochrona 4. Dobra, to w sumie kiedyś by można było wziąć. Ale nie, no dobra, to trzeba wszystko połączyć. Łączymy to. Dobra, tak to kosztuje 21. Tak to kosztuje 11. Tak to kosztuje 5. Tak 4. Dobra, myślę, że tak.
Jednego levela nam brakuje. Nie, to powinieneśmy na szybkości zrobić. Sprzedamy sobie te patyczory. Zbierzemy sobie marchew. I budki będą już gotowe. Potem jeszcze te hełmy trzeba będzie brać. O, dobra. Miejsca nie mam. Dobra, muszę sobie poodkładać rzeczy, bo dopiero byłem w podziemiach i trochę kopałem. Nie, to mi dawaj. Dobra, to też mi będzie potrzebne. Okej. I słuchajcie, na razie tornsów nie będę dawał, bo mogę już wam zdradzić, co będziemy robić w następnym odcinku. Będziemy ściągać villagerów i będę chciał, żeby nasz villager miał właśnie tornsy jakieś. A jakby się trafiła trójeczka, no to wtedy będzie lepsza. Więc dzisiaj nie będziemy też robić tego nederytowego. Cyk, cyk. Dobra, mamy już kolejny level. Więc teraz to możemy połączyć. Dobra. 20, 22. Cyk. To będą nasze buty. Czyli ochrona 4, głębinowy wędrowiec 2, niezniszczalność 3, łagodny upadek 4 i jeszcze musimy... Mending sobie tu musimy dać. Dobra. Więc to jeszcze nie będzie gotowe, bo tu potrzebujemy mendingu. Chociaż myślę, że to zrobimy sobie już w następnych odcinkach. Dokończaniu zapasowej zbroi. Zrobię specjalny odcinek. Bo już w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. W następnym sobie, słuchajcie, ściągniemy villagerów z tamtej wioski, co jest właśnie do niej lód. Postawimy sobie tam tory. No i więc w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć.